Ja myślę, że to jest jednak bardzo trudne, bo ja się tego uczyłam, znaczy przeszłam jakąś taką inicjację i na początku wydawało mi się, że ktoś mnie przegoni, co ja tu robię w ogóle, ale nawet nie tylko to, tylko sama kondycja tego, że się staje i że jest taka wiedza na ten temat, że to gdzieś może zostać opublikowane i może ja coś mam nie tak, no. Ciężko jest panować nad wszystkim, a jednocześnie prezentować taki luz, bo tylko nonszalancja i uśmiech przechodzą.
Mhm.
Ja nie mogę stać spięta, bo sobie ludzie pomyślą, no ja chcę się zrelaksować oglądając popularną gazetkę, a nie patrzeć na panią, która ma jakiś problem egzystencjalny. Więc muszę mieć ten luz i chyba to jest najtrudniejsze, to znaczy posiadanie tego luzu przy tym całym napięciu oceny.
Mhm.
Były różne przypadki. Jeden przypadek to rzeczywiście był zły. Znaczy popełniłam błąd, ubrałam nieodpowiedni biustonosz pod koronkową bluzkę i nie wyglądało to korzystnie po prostu, ale to jest też ten problem, że trudno sobie wyobrazić, to było jedno z moich pierwszych wyjść i nie wiedziałam, że flesze tak działają, że będzie ten biustonosz widoczny, bo był w kolorze ciała, no.
Mhm.
Ale jakoś brzydko to bardzo wyszło. A druga rzecz to był Harper's Bazaar i biała suknia, gdzie bardzo widoczny był mój biust, ale ja uważam, że to nie była wpadka i osoby, które cenię w środowisku modowym, krytycy mody stwierdzili, że to było okej. Tylko wiem, że wzbudziło to jakieś kontrowersje i sama czytałam o sobie bardzo nieprzyjemne komentarze.